Jak tworzyć lekcje? Po zalogowaniu się na platformę EduScience przechodzimy do zakładki Lekcje. W tej zakładce znajdują się karty Planowane lekcje, Nieopublikowane lekcje, Moje opublikowane lekcje oraz Nowa lekcja. Wszystkie te karty służą do tworzenia, planowania i przeprowadzania lekcji z uczniami. Spośród dostępnych modułów wybieramy opcję Nowa lekcja. W tym oknie wprowadzamy nazwę lekcji oraz jej opis, a także określamy, czy ma być ona powiązana z programem nauczania. Jeżeli zaznaczymy tę opcję, wyświetlone zostaną dodatkowe pola, takie jak poziom nauczania, przedmiot oraz program nauczania. Oczywiście nie musimy wybierać programu nauczania, ponieważ w trakcie tworzenia lekcji możemy na bieżąco zdefiniować metody, treści i cele. Po zdefiniowaniu wszystkich parametrów lekcji klikamy na przycisk Dalej. Wówczas zostaniemy przeniesieni do zakładki Nieopublikowane lekcje, w której musimy zaznaczyć etap nauczania dla danej lekcji, wybrać przedmioty, w ramach których lekcja będzie się odbywać oraz cele, treści i przebieg zajęć. Dodatkowo możemy dodać załącznik stanowiący integralną część lekcji. W górnej części okna wyświetlony jest przycisk uruchamiania edytora. Jest to narzędzie umożliwiające tworzenie lub modyfikację treści lekcji, jaką chcemy przekazać uczniom. Jego działanie zostanie opisane w innym filmie. Po zapisaniu danych możemy opublikować naszą lekcję. W tym celu przechodzimy na kartę Nieopublikowane lekcje. W tym oknie ujrzymy listę wszystkich dodanych lekcji. Jeśli nasza lekcja nie jest widoczna, możemy przefiltrować obecne rekordy tabeli. W tym celu z listy rozwijanej oznaczonej nazwą Wybierz filtr wybieramy, względem którego pola wyniki mają zostać przefiltrowane. Następnym krokiem jest ustalenie kryterium filtracji pola oraz wartość filtra. Wybieramy na przykład pole nazwa, kryterium zawiera oraz treść filtra lekcja. Teraz klikamy przycisk Filtruj, wyszukaj. Możemy zobaczyć, iż lista nieopublikowanych lekcji została dostosowana do ustalonych przez nas filtrów. Jeżeli ustawiony został błędny filtr, możemy go edytować. Należy jednak wówczas pamiętać, iż konieczne jest powtórne kliknięcie przycisku Filtruj, wyszukaj. Filtr możemy również usunąć. W tym celu należy kliknąć przycisk zawierający ikonę krzyżyka. Jeżeli już odnaleźliśmy naszą lekcję, publikujemy ją, klikając przycisk Opublikuj. Zanim się na to zdecydujemy, możemy oczywiście podejrzeć lekcję. W tym celu możemy skorzystać z opcji Pokaż. Lekcję można również zmienić, wykorzystując do tego przycisk Edytuj. Ważne jest, aby pamiętać, iż operacja publikacji materiału jest operacją nieodwracalną. Po opublikowaniu lekcji możemy z niej skorzystać. Od tego momentu jest ona dostępna w zakładce Moje opublikowane lekcje.